Wszystkim. Katarzyna Krawczyk, z wykształcenia jestem psychologiem. Pracuję jako psycholog w Gimnazjum Miejskim pod Warszawą, konkretnie w Zielonce. Jestem również nauczycielem przedszkolnym, instruktorem programu, który za chwilę omówię, strategii międzynarodowej i w grupie pięcioosobowej kształcimy wszystkich zainteresowanych, którzy pragną z kolei pracować z młodzieżą przedstawionym za chwilę programem. Również jestem realizatorem tego programu i instruktorem warsztatów umiejętności wychowawczych zarówno dla rodziców, jak i dla nauczycieli. Proszę Państwa, padło dzisiaj bardzo dużo pięknych i mądrych słów na temat wychowania seksualnego, które jest niezbywalnym elementem wychowania jako takiego. Chciałabym przedstawić jedno z narzędzi, które jest właśnie bardzo dużą pomocą w prowadzeniu dzieci w tym trudnym, a zarazem bardzo ciekawym okresie. Mianowicie program Młodzież na rozdrożu jest międzynarodową strategią opartą na kształtowaniu charakteru wśród młodych ludzi. Jest tym narzędziem, które można wykorzystać do przekazania przede wszystkim wartości, pozytywnych przekonań, dzięki którym młodzi ludzie uczą się podejmować nierzadko bardzo trudne, ale dobre i mądre, słuszne decyzje życiowe. Opierając się na tym, co jest bardzo ważne dla rodziny jako takiej, program przede wszystkim pomaga w prowadzeniu i ochronie młodych ludzi przed współczesnymi zagrożeniami, takimi jak omawiane dzisiaj choroby przenoszone drogą płciową, jak HIV, AIDS, co tu możemy jeszcze powiedzieć, alkoholizm, narkotyki i ciągle narastająca przemoc wśród młodych ludzi. Koncentrując się na tym, co znaczy być osobą, która ma dobry charakter, program podkreśla to, co jest bardzo istotne w dążeniu do pracy nad wyzwaniami dnia codziennego. Mianowicie młodzież, zapoznając się z różnego rodzaju wartościami, ma coraz większą świadomość, co jest dobre, co jest złe, również uczy się nabywać takich umiejętności, jak odważne powiedzenie nie, jak oprzeć się presji rówieśniczej, jak z odwagą podejmować różne zagadnienia dotyczące bycia człowiekiem o dobrym charakterze.
Ponieważ założenia programu są takie, że zachowania ryzykowne młodych ludzi są przyczyną braku dobrego charakteru. Co to oznacza? Ciągle wzrastająca przemoc, choroby przenoszone drogą płciową, alkoholizm, narkotyki mają wspólną przyczynę, po prostu brak dobrego charakteru. W związku na te destruktywne postępowanie młodych ludzi, mniej więcej 20 lat temu już z inicjatywy Ministerstwa Zdrowia powstał program rządowy, który wyszedł naprzeciw właśnie zaistniałym potrzebom. Obecnie program pojawił się na Węgrzech i Malawi. Co jest charakterystyczne, że na Węgrzech. Właśnie dzisiaj mieliśmy możliwość usłyszenia na temat, jaka akcja była przeprowadzona na Węgrzech. Powiem wprost, był to jeden z pierwszych krajów, w którym wśród młodzieży nastoletniej szerzyła się bardzo prostytucja. W związku z tym na takie zachowanie młodych ludzi ruszył program Młodzież na rozdrożu. Obecnie jest przetłumaczony na 15 języków, jest realizowany w ponad 60 krajach. Co najmniej 3 miliony uczniów wzięło udział w lekcjach realizowanych według tego programu. W Polsce program funkcjonuje od 2004 roku, natomiast od 3 lat w grupie pięcioosobowej realizujemy program. Jesteśmy polskimi specjalistami realizującymi program Młodzież na rozdrożu. Do tej pory mieliśmy zawsze specjalistów, którzy przyjeżdżali z różnych krajów, między innymi z Ameryki Południowej. Co jest dla nas bardzo ważne? Filozofia programu. Jesteśmy przekonani, że młodzieży trzeba przypomnieć, nauczyć i pokazać, jakie wartości są bardzo ważne, na których opiera się budowanie charakteru. Są to niewątpliwie takie wartości jak szacunek, odpowiedzialność, uczciwość, sprawiedliwość, integracja wewnętrzna czy patriotyzm. Każdy program, który bierze pod uwagę kształtowanie charakteru, musi opierać się na jakimś wzorze, na jakimś ideale, do którego pragnie zdążać. Stąd w naszym programie opieranie się na wzorach jest wręcz kluczowe. I tu podstawowe zadanie, bardzo takie wymagające od nauczycieli. By nauczyciel mógł realizować dany program, musi wykazać się. Tak, troszkę za głośno.
Nauczyciel, żeby mógł realizować dany program, sam przede wszystkim musi być wzorem do naśladowania, musi wykazać się osobą, która wykazuje takie cechy, które są reprezentowane w naszym programie. W naszym programie za wzór przyjęliśmy postać Jezusa jako dobry, historyczny wzór osoby do naśladowania. W trakcie realizacji naszego programu uczniowie oglądają film pod tytułem Jezus i uczą się, w jaki sposób Jezus nawiązywał relacje z innymi ludźmi. Analizują charakter Jezusa i również zwracamy bardzo uwagę na zasadę, która jest bardzo aktualna w nauczaniu Jezusa. Mianowicie, traktuj innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany. Powiedziałabym nawet, że jest to zasada, która jest jednym z podstawowych elementów do rozwoju, do pracy nad rozwojem własnego charakteru i do rozwijania praktycznych umiejętności życiowych. Program Kształtowanie charakteru, czyli praktyczne umiejętności życiowe, składa się z kilku rozdziałów. Program jest tak skonstruowany, aby każde dziecko, które przyjmuje różny styl uczenia się, mogło bez ograniczeń i swobodnie uczyć się i wyciągać jak najwięcej wniosków z danego programu. Czyli są to zadania, które polegają na pracy indywidualnej, pracy w grupie, analizie poezji, na dramie, na ćwiczeniach grupowych, pracy, jak już wspomniałam, indywidualnej, osobistych refleksjach i oczywiście takiej pracy, którą omawia się zespołowo. Pierwszy rozdział, relacje. Omawia przede wszystkim fakt nawiązywania kontaktów i relacji z innymi ludźmi. Wiadomo jest rzeczą, że czasami te relacje wypływają w sposób naturalny, bo każde dziecko w rodzinie, myślę, że często nawet się nie zastanawia, jakiego rodzaju są te relacje. Natomiast my pokazujemy tutaj w programie, jak ważne jest nawiązywanie silnych więzi z innymi ludźmi. Tak? Bardzo ważne jest uświadomienie sobie, za kogo chciałabym mieć, kogo chciałabym mieć jako przyjaciela. Czyli tutaj bardzo zwracamy uwagę na to, jakie cechy charakteru są ważne, żebym ja mogła być prawdziwym przyjacielem i żeby osoba, która chce być również przyjacielem, mogła te same cechy odnaleźć we mnie. I tutaj również zaznaczamy Taką umiejętność poszukiwania, decydowania właściwie o tym, na jakie cechy muszę zwrócić uwagę, z jakiego na przykład środowiska muszę się wycofać, jeżeli chcę być sama dobrym przyjacielem i mieć dobrego przyjaciela. Rozdział drugi, charakter. Oczywiście zaczynamy od omówienia najbardziej istotnych wartości, które są kluczowe w programie, tak jak wspominałem, jak szacunek, odpowiedzialność, miłość, szczerość, sprawiedliwość i uczciwość. I w oparciu o te cechy omawiamy charakter. Podkreślamy również, że kształtowanie charakteru wymaga przede wszystkim wytrwałości, czasu, odwagi w podejmowaniu różnych decyzji, a więc nie możemy mówić, że kształtowanie charakteru jest nabywane z dnia na dzień i jeżeli na przykład chcę mieć dobry charakter, to już dzisiaj się tego nauczę, tylko żeby wypracować w sobie dobry charakter, to czeka mnie bardzo trudna, długofalowa i niekiedy ciężka praca na drodze nieraz wielu wyrzeczeń i rezygnacji z niektórych znajomych, którzy do tej pory na przykład, których do tej pory uważałam za bliskich znajomych. Seks we właściwej perspektywie. Oczywiście omawiane są tutaj choroby przenoszone drogą płciową, różnego rodzaju zagrożenia, ale omawiane są tylko w tym kontekście, że młody człowiek, który nie potrafi jeszcze podejmować dobrych decyzji, nie opiera się na pracy nad własnym charakterem, może liczyć się z tym, że spotkają go różne, że ma taką możliwość, że przykre konsekwencje go spotkają, liczne ryzykowne zachowania staną mu na drodze. Praktyczne umiejętności życiowe. Jest to część, w której pomagamy uczniom przejść przez praktyczne umiejętności życiowe. Uczymy się razem z nimi odważnego mówienia nie w sytuacjach, kiedy jest trudno na przykład samodzielnie powiedzieć grupie znajomych, nie zgadzam się na takie zachowanie. Na przykład chcę spędzić miło wieczór wśród was, ale nie mam ochoty na picie alkoholu. Również bardzo ważne jest to, żeby młodzież uczyła się, jak zdobywać się na odwagę, by osiągnąć sukces życiowy i jak planować swoją przyszłość, jak pracować nad tym, aby w przyszłości zasłużyć na takie satysfakcjonujące życie, które będzie poparte zdrowym stylem życia i zadowalających mnie relacjach z innymi ludźmi.
Podróż w przyszłość. Jest to ostatni rozdział naszego programu, który przede wszystkim skupia się na tym, jak ja na podstawie wiedzy, którą zdobyłem, mogę planować swoją przyszłość. I tutaj przede wszystkim zwracamy na duchowy wymiar człowieka. Wiadomo jest rzeczą, że tak jak na przykład zachowania seksualne, zaangażowany jest człowiek w każdym ze swoich wymiarów, tak tutaj podkreślamy fakt, że w momencie, kiedy na pierwszym miejscu stawiamy rozwój tej strony duchowej, jesteśmy w stanie dobrze i satysfakcjonująco kształtować swój charakter z prawidłowymi relacjami w stosunku do innych ludzi i z takim planowaniem przyszłości, że to moje życie będzie satysfakcjonujące. Wydawałoby się, że program jest bardzo trudny i nie sposób uzyskać w dość krótkim czasie, bo będę mówiła o efektach pracy na przestrzeni 4-5 lat pracy tym programem w gimnazjum. Po 3 latach pracy programem wychowawcy stwierdzili w 90 prawie 6%, że zwiększyli swoje kompetencje wychowawcze. Te kompetencje wychowawcze to nic innego, jak mają poczucie bycia autorytetem wśród uczniów, jak mają takie poczucie, że na różne tematy mogą rozmawiać z uczniami. I jeszcze jedno, to co dla, myślę, każdego nauczyciela jest bardzo ważne. Uczniowie potrafią przychodzić i rozmawiać na bardzo trudne tematy i zachowują olbrzymią powagę i respekt do nauczyciela. Większą umiejętność prowadzenia rozmów z dziećmi. Większość, mamy tutaj 80, prawie 2% nauczycieli, potwierdziło, że pracując z tym programem również na innych lekcjach przedmiotowych cieszą się dużo większą swobodą w podejmowaniu jakichkolwiek rozmów z uczniami. Wpływ programu na zachowania, postawę, system wartości, funkcjonowanie młodzieży. Tutaj bardzo ciekawe spostrzeżenia, zresztą za chwilkę przelecimy. Spostrzeżenia mają rodzice i nauczyciele na temat właśnie jak zmieniają się postawy. Bo wiadomo jest rzeczą, że charakteru nie zmienimy z dnia na dzień. Jest to długofalowa praca. Natomiast jesteśmy w stanie zauważyć drobne zmiany w zachowaniu. Chociażby bardzo dużym zaskoczeniem dla nas, większości nauczycieli, był fakt, jak mówiliśmy na temat szacunku. Większość uczniów wypowiadało się, że w szkole to należy tylko szanować nauczyciela, bo jeżeli nie okaże mu się szacunku, postawi jedynkę albo wezwie rodzica. Natomiast innych osób nie trzeba szanować. Natomiast bardzo widzimy, jak z dnia na dzień, tygodnia na tydzień te postawy się zmieniają.
I tu niektóre przykłady wypowiedzi na nauczycieli. Mam więcej czasu na poznanie uczniów, tak? Wzbogaciłam mój warsztat pracy wychowawczej. Możemy prosić następny. Niektóre wypowiedzi wychowawców. Poznałam sposób myślenia młodych ludzi w niektórych kwestiach. Byłam zaskoczona dojrzałością w przemyśleniu lub chłopców. I następny proszę. I wpływ programu na funkcjonowanie młodzieży. Poznaje zasady, buduje system wartości. Zmiany w funkcjonowaniu młodzieży w stosunku do nauczyciela, rodzica i innych osób. Czyli te zmiany w zachowaniu zataczają szerokie kręgi. Nie jest to zmiana tylko w stosunku do jednej osoby, ale do całego otoczenia. Wpływ programu na nauczycieli. Nauczając o charakterze, nie tylko zmieniają się te osoby, którym chcemy przekazać jak najlepsze treści, ale przede wszystkim ta zmiana również zachodzi w nas samych prowadzących. Co podobało się uczniom? Przykłady z życia, wzięta atmosfera w klasie, omawianie ważnych życiowych kwestii. Przejdziemy dalej. Jak program odebrali rodzice? Jestem pozytywnie zaskoczona bardziej dojrzałym spojrzeniem mojej córki na świat wartości, czy poczucie własnej wartości, zdrowe podejście w relacjach z rówieśnikami i szkołą. Mamy bardzo dużo relacji rodziców, którzy potwierdzają, jak w wspaniały sposób, cytatami bezpośrednio z podręcznika, młodzież operuje, zgadzając się lub nie na określone zachowania. Statystyki. 56% ankietowanej młodzieży podało, że dostrzega potrzebę pracy nad rozwijaniem swojego charakteru. Tak jak słyszeliśmy dzisiaj wielokrotnie, praca nad charakterem jest pracą bardzo trudną, wymagającą przede wszystkim niesamowicie silnej woli, rezygnacji z wielu zadań przyjemnych na rzecz kształtowania charakteru, na rzecz bycia człowiekiem odpowiedzialnym, konsekwentnie realizującym swoje zadania, sprawiedliwym i uczciwym. Natomiast mówię, uważamy również, że wiek, w którym szkolimy młodzież, bo jest to przede wszystkim program przeznaczony dla młodzieży gimnazjalnej, po 3 latach pracy tym programem 56% uczniów bardzo pozytywnie wyraziło się na temat właśnie funkcjonowania tego programu. 52% przyznało, że ma większą świadomość zagrożeń, które wynikają z podejmowania ryzykownych zachowań. 50% treści zawarte w programie pomagają chronić młodzież przed podejmowaniem niewłaściwych decyzji. 57% jest zdania, że treści programu pomagają w budowaniu dobrych relacji z innymi ludźmi.
50, prawie 5% uważa, że w przyszłości proponowałoby takie zajęcia swoim rówieśnikom. I tu również zaskoczył nas bardzo pozytywnie fakt. 50, prawie 9% młodzieży chciałoby, aby w przyszłości ich dzieci w wieku nastoletnim wzięły udział w takich zajęciach w szkole. 65% rodziców w jednym roku, a w tym ostatnim 80, prawie 4% rodziców opowiedziało się za kontynuacją tego programu w szkole. Ponieważ praca nad charakterem wymaga wytężonej pracy, stworzyliśmy dyplom uznania dla tych uczniów, którzy na przestrzeni danego roku wykazują się pracą nad swoim charakterem. Chcę powiedzieć, że ten dyplom uznania jest niesamowicie mobilizującą nagrodą dla tych uczniów, którzy dostali, bo widzimy, jak bardzo się starają, żeby nie zawieść, skoro dostali dyplom, i również bardzo dużą mobilizacją dla tych, którzy by chcieli taki dyplom otrzymać. Badania naukowe w pracy nad charakterem. Miejsce charakteru na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim miała miejsce konferencja Miejsce charakteru w strukturze psychicznej młodego człowieka. I co się okazało? Większość z nas na pewno zdaje sobie sprawę, że strukturą osobowości jest charakter. Ale co chciałam powiedzieć? Badania prowadzone nad charakterem utwierdzają nas w przekonaniu, że człowiek, który pracuje nad swoim charakterem, osiąga bardzo dojrzałą osobowość. Także ci, którzy wkładają tą pracę, wkładają tyle wysiłku, osiągają dużo wyższy poziom rozwoju, generalnie dojrzałości, niż te osoby, które nad charakterem nie pracują. Czy pracują to w zminimalizowanym stopniu. Chciałabym podać tylko niektóre z wytycznych, jakie miały miejsce na skutek tych badań, jako wyniki badań naukowych. Osoby pracujące nad swoim charakterem. Dużo łatwiejsze współdziałanie z innymi ludźmi. Rozwój własny i motywowanie innych do rozwoju. Emocjonalna równowaga. Dużo większa wiara w siebie. Umiejętność radzenia sobie z trudnościami. Motywacja wewnętrzna do pracy. Zdecydowanie niższy poziom agresji. W związku z tym, pracując nad charakterem, mamy tutaj również bardzo silny element wychowawczy, że zwracając uwagę właśnie na wspólne kształtowanie charakteru, mamy szansę pracować nie tylko nad uczniem w danej klasie, który pracuje nad swoim charakterem, ale nad większą społecznością, bo ci ludzie, idąc w środowiska, swoją postawą, swoim przykładem zachęcają do naśladowania.
Kształtowanie charakteru. I jest to wielki trud, prawda? Bo to jest zdobywanie wiedzy i chodzi o to, aby ta wiedza, którą zdobywam, która mi jest potrzebna do kształtowania mojego charakteru, była tą wiedzą dobrą, opartą na dobru moralnym. Muszę cały czas zwracać uwagę na to, dbać o to, aby kształtować swoją wolę, żeby umieć panować nad emocjami i umieć dokonywać tych słusznych i mądrych wyborów. Właściwe działanie, czyli to właściwe postępowanie, prawda? Jeżeli coś uważam za słuszne, to tak robię. I konkluzja. Praca nad charakterem młodzieży dziś jest pracą na rzecz wspólnego dobra całego narodu. Podjęcie jej dzisiaj jest konieczne ze względu na szacunek wobec przeszłości i kształtowanie przyszłości narodu. Dziękuję.